Chcesz czuć się bezpiecznie we własnym domu? Alarm i ochrona to nie wszystko. Co jeszcze jest istotne? Odpowiedź na to pytanie poznacie, zapoznając się z kolejnym podcastem na oficjalnym kanale Pilkington Polska Natchnieni Szkłem. W ostatnich latach szklane elementy aranżacji wnętrz zyskują na popularności. Różnorodność wzorów i kolorów, możliwość łączenia ze wszystkimi niemal materiałami, takimi jak metal czy drewno, a przy tym bezpieczeństwo użytkowania umożliwiają projektantom realizację nawet najbardziej awangardowych pomysłów. Nic dziwnego, że uniwersalne i niezwykle plastyczne szkło stało się ulubionym materiałem wykończeniowym zarówno dla architektów wnętrz, jak i projektantów mebli. Czy szkło we wnętrzach jest bezpieczne? O kwestiach bezpieczeństwa rozmawiamy dziś z Iwoną Konarską, produkt managerem z Pilkington IGP. Dzień dobry Pani Iwono.
Dzień dobry. Tak, w zależności od koncepcji projektantów szkło może stać się głównym, dominującym elementem wystroju pomieszczeń lub dodatkowym, podkreślającym charakter całości. Rosnącą popularnością cieszą się przeszklenia wewnętrzne umożliwiające dowolne dzielenie przestrzeni bez optycznego ograniczania jej wielkości. W zależności od potrzeb klienta odpowiednio dobrane produkty szklane pozwalają nam na zachowanie prywatności bez ograniczania dostępu światła dziennego. Nie sposób nie wspomnieć tutaj o kwestiach bezpieczeństwa związanych z doborem szkła.
Jaki rodzaj szkła jest najczęściej wykorzystywany we wnętrzach?
Mając na uwadze kwestię bezpieczeństwa, koniecznie szkło hartowane, a na balustrady najlepiej szkło hartowane i laminowane. Jeśli krawędzie będą odsłonięte, to szkło powinno być szlifowane. Mamy szeroką gamę produktów, zaczynając od powszechnie używanego szkła bezbarwnego, poprzez szkła barwione w masie, czy szkło odżelazione Pilkington OptiWhite. Od lat dużym zainteresowaniem cieszy się szkło OptiWhite, które dzięki obniżonej zawartości żelaza zostało całkowicie pozbawione zielonkawego odcienia, tak bardzo widocznego, szczególnie na krawędzi szkła. Uzyskana w ten sposób wysoka transparentność szklanej tafli znajduje zastosowanie wszędzie tam, gdzie w ostatecznym wyglądzie ścianki działowej, balustrady, drzwi całoszklanych czy mebli decyduje jego przezroczystość. Neutralna barwa idealnie sprawdza się w miejscach, gdzie wyeksponowane są brzegi szkła, a inwestor chce mieć bardzo eleganckie wnętrze, dopracowane w każdym najdrobniejszym detalu.
Zazwyczaj spotykamy w budynkach szkło bezbarwne, ale czy są dostępne jakieś inne barwy, zachowując przejrzystość szkła?
Jeśli tak, to jakie?
W przypadku, gdy chcemy podkreślić charakter wnętrza kolorem, mamy do wyboru szyby barwione w masie w kolorach grafitowym, brązowym, zielonym czy niebieskim. Intensywność barwy idzie w parze z grubością, czyli czym grubsze szkło, tym ciemniejsza barwa. Jeśli chcielibyśmy bardziej zaszaleć z kolorami, to mamy taką możliwość w szkle laminowanym. Tutaj jest do dyspozycji pełen wachlarz barw folii, co pozwala nam na zrealizowanie nawet najbardziej wyszukanych projektów.
Czyli nie jesteśmy skazani tylko na szkło bezbarwne.
Dokładnie.
Szkło nadaje wnętrzom nowoczesnego charakteru i jest bardzo uniwersalne. Jaki mamy wybór, jeśli chodzi o szkło do kuchni czy do łazienki?
Oprócz walorów estetycznych i bezpieczeństwa, przy zastosowaniu szkła we wnętrzach równie ważne są jego cechy użytkowe, takie jak łatwość utrzymania w czystości. Dzięki nim szkło używane jest jako zabezpieczenie innych materiałów wykończeniowych, np. przed wilgocią, zabrudzeniem czy zalaniem. Szklaną taflą można pokryć ścianę nad kuchennym blatem czy też całą strefę kąpielową w łazience. W przeciwieństwie do glazury czy naturalnego kamienia pozostaje ono również neutralne wobec stylu wnętrza. I co ważne, możemy zastosować tutaj jedną dużą taflę, dzięki czemu mamy gładką, łatwą do czyszczenia powierzchnię i nie musimy martwić się kłopotliwymi do czyszczenia i odnawiania fugami. Jeśli chcemy zachować oryginalny kolor lub wzór, który mamy już na ścianie, stosujemy szkło bezbarwne, a gdy chcemy zakryć ścianę, możemy użyć szkła nieprzeziernego z naniesioną emalią ceramiczną w dowolnym kolorze. W przypadku jasnych kolorów emalii, a w szczególności koloru białego, zaleca się wykonanie na szkle odżelazionym OptiWhite, gdyż szkło flot może nam zaburzyć trochę barwę. Szkła hartowane oczywiście mogą być wykonane w konkretnym kształcie i możemy w nim wykonać potrzebne otwory czy wycięcia na gniazdka elektryczne.
A co ze szkłem do kabin prysznicowych? Na co zwrócić szczególną uwagę, wybierając szkło do kabiny?
Tak jak wcześniej mówiłam, szczególnie ważne jest tutaj bezpieczeństwo. Musimy mieć świadomość tego, że wraz z wielkością szyby powinna nam się zwiększać grubość szkła.
Duże znaczenie ma tutaj również sposób mocowania. O ile w gotowych kabinach, które są powszechnie dostępne na rynku, mamy szkła zazwyczaj umieszczone w ramach, co poprawia sztywność i stabilność szkła. I tutaj może ono być dosyć cienkie, od 4 do 6 mm. Tak już w kabinach całoszklanych wygląda to całkiem inaczej. Szyby takie potrafią mieć nawet ponad 3 metry wysokości i w zależności od szerokości zaleca się zastosowanie grubszych szkieł od 8 nawet do 12 mm. Chciałabym podkreślić, że cały czas mówimy o szkle hartowanym. Jeśli chodzi o praktyczność, to doskonale w takich trudnych warunkach sprawdzi się specjalnie opracowane do tego typu zastosowań szkło Pilkington OptiShower z trwałą powłoką pirolityczną, antykorozyjną, która umożliwia swobodne spływanie wody. Szyba jest dzięki temu odporna na zacieki oraz kamień osadzający się z wody. Osoby, które oczekują pod prysznicem nieco więcej intymności, mogą wybrać szkło opal, matowe, mleczne lub z sitodrukiem, czyli wzorem nadrukowanym na wybranym obszarze szkła zgodnie z indywidualnymi potrzebami klienta.
Jeśli chodzi o wnętrze domu, to o co jeszcze warto zadbać, aby zwiększyć bezpieczeństwo?
Ja, jako mama, wiem, jak ważne dla nas wszystkich jest bezpieczeństwo naszych dzieci. Dlatego chciałabym zwrócić szczególną uwagę na szyby wewnętrzne w oknach. Mam tutaj głównie na myśli duże okna, na przykład balkonowe, w które łatwo wpaść lub wjechać.
Na przykład rowerkiem.
Na przykład, tak, lub deskorolką.
Zdarza się.
Tak, <laughs> wiemy, że się zdarza, tak, u znajomych również. Trzeba pamiętać, że zwykła szyba potłucze się i spadnie w dół w dużych, ostrych kawałkach. Dlatego zalecam zastosowanie szyb bezpiecznych, laminowanych, które po stłuczeniu będą trzymać się w folii i pozostaną w oknie. Jedynym naszym zmartwieniem będzie wtedy tylko zorganizowanie wymiany stłuczonego pakietu. Decyzja o właściwym doborze okien jest decyzją na wiele, wiele lat. W związku z tym uważam, że warto jest się zastanowić nad różnymi funkcjami, jakie okna mają spełniać, a przede wszystkim nad kwestią bezpieczeństwa.
Podsumowując, o jakich szybach możemy powiedzieć, że są bezpieczne?
Szyby bezpieczne to szyby hartowane, i cała grupa szkieł laminowanych. Hartowane charakteryzują się nawet kilkukrotnie większą wytrzymałością niż zwykłe szkło o tej samej grubości. Jest ono bardziej odporne na uderzenia i temperatury. Dodatkowo charakterystyczny dla szkła hartowanego sposób pękania na drobne, tępo zakończone kawałki. W przypadku pęknięcia szkła odłamki te nie są ostre, więc ryzyko zranienia jest zminimalizowane. Szkło laminowane jest to takie szkło, które składa się z dwóch lub więcej szyb połączonych ze sobą folią PVB. W przypadku uderzenia pęka, jednak kawałki szkła pozostają na miejscu i trzymają się folii.
Dobrnęłyśmy do końca dzisiejszej rozmowy. Pani Iwonie bardzo dziękuję za dzisiejszą pogawędkę.
Bardzo dziękuję.
A naszych słuchaczy zapraszam do śledzenia ciekawostek, które odkryjemy w kolejnych podcastach Natchnieni Szkłem. Do usłyszenia.